Zastanawiałem się, jak to się wszystko zaczęło i pamięcią cofnąłem się do lat dwa tysiące, dwa tysiące pięć, sześć, zjazd światowy chirurgii usznej w Cannes, gdzie Telecom France pokazuje pierwszą transmisję na żywo z sali operacyjnej w Nicei do Cannes, do Pałacu Festiwalowego. Widząc tę transmisję, pomyślałem, czy my potrafimy coś takiego zrobić? Czy nasze P C S S jest gorsze od Telecom France? Mówię, no na pewno nie. A ponieważ znałem i znam świetnie pana profesora Jana Węglarza, natychmiast z nim się skontaktowałem. Mówię, Jasiu, czy to jest możliwe? On mówi, a dlaczego nie? Odbyło się szereg spotkań z panami informatykami. Potem przedstawiłem wizję medyczną, jak to miałoby wyglądać i stopniowo, stopniowo dochodziliśmy do jakiegoś konsensusu, jak taka chirurgia live w poznańskim wykonaniu miałaby odbywać się. No i tak się to zaczęło. I w październiku dwa tysiące dziewiątego roku pierwsza taka sesja miała miejsce i ku naszemu zaskoczeniu byliśmy oglądani nie tylko w Polsce, ale w szeregu krajach europejskich.
Misją Poznańskiego Centrum Superkomputerowo-Sieciowego jest rozwój technologii informatycznych, a nasz główny cel polega na tym, by były to technologie służące dobru człowieka. Stąd medycyna zawsze była i ciągle jest w obszarze naszego szczególnego zainteresowania. Skoro zatem około dziesięć lat temu zwrócił się do mnie pan profesor Witold Szyfter, proponując współpracę w zakresie chirurgii laryngologicznej na żywo, zareagowałem z radością. Była ona tym większa, że z profesorem Szyfterem łączy nas wieloletnia znajomość, sięgająca jeszcze szkoły średniej, a konkretnie Marcinka, którego to koszykarskiej reprezentacji razem występowaliśmy. Zwróciłem się do kolegów w P C S S-ie, którzy szybko podzielili mój entuzjazm, gdyż zaproponowany nam zakres współpracy był pełen ciekawych wyzwań informatycznych.
Nasze transmisje telemedyczne zaczęliśmy kilkanaście lat temu. Od prostych transmisji, przekazując jedynie obraz i dźwięk z sali operacyjnej w jedną stronę. Jednak w miarę postępu technologii i rozwoju naszego systemu dostaliśmy nowe możliwości. Dzisiaj realizujemy interaktywne połączenia wielokierunkowe, na przykład z dziesięcioma klinikami równocześnie. Stanowi to duże wyzwanie technologiczne ze względu na różnorodność sprzętu medycznego na salach operacyjnych, różne warunki w szpitalach oraz konieczność zapewnienia wysokopasmowego przesyłu przez internet. Jednak nasz system potrafi dzisiaj zintegrować różne systemy medyczne i transmitować obraz.
Połączenia, które realizujemy, są interaktywne, to znaczy, że lekarze między salami operacyjnymi się słyszą, widzą i również moderatorzy w studiu wszystko widzą i słyszą i mogą zadać pytania. Dysponujemy też szeregiem narzędzi, które umożliwiają lepszą współpracę. Możemy na przykład zatrzymać obraz na żywo oraz zaznaczyć jego fragmenty, tak że moderatorzy oraz oglądający w internecie mogą bez problemu e, dyskutować na temat poszczególnych fragmentów operacji.